Srebro to wydobyte ze styków można sprzedać w całkiem niezłych pieniądzach, ale nie wszyscy wiedzą o tym, że przed sprzedażą trzeba je odpowiednio posortować. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić to szybko i skutecznie, ale najpierw sprawdzimy, gdzie go szukać, jak zidentyfikować, no i odzyskać. Srebrne styki montowane są w różnych urządzeniach elektrycznych i elektronicznych, takich jak styczniki, wyłączniki czy przekaźniki. W urządzeniach elektrycznych zazwyczaj są większe i łatwiejsze do wydobycia, a w elektronicznych mniejsze i bardziej wymagające. I tak, to prawda, im większe jest urządzenie, tym styki są większe, no i ilość srebra też jest większa. W ostatnim czasie udało mi się odzyskać trochę srebra ze styków właśnie i chciałbym je sprzedać, ale najpierw muszę je posegregować, ponieważ w takich płatkach zawartość srebra w srebrze jest różna i waha się od czterdziestu do pięćdziesięciu procent do nawet dziewięćdziesięciu procent, a sposób na to jest bardzo prosty. No dobra, ale jak sprawdzić, czy na stykach w ogóle jest srebro? Tu z pomocą przychodzi ciecz probiercza, inaczej zwana cieczą chromową, którą za parę groszy można kupić na Allegro. A jak się umie, można zrobić samemu. Ja nie umiem, więc kupiłem. A jak działa? Zapraszam na eksperyment. Ciecz probiercza sama w sobie ma jasno pomarańczowy kolor. Zobaczcie to na białej kartce. I po zetknięciu z metalem bez zawartości srebra kolor pozostaje bez zmian. Ale tylko kiedy potraktujemy nią coś srebrnego, kolor zmienia się na ciemniejszy, wręcz bordowy. I to właśnie zmiana barwy cieczy probierczej na ciemniejszą jasno wskazuje nam, że w badanym przedmiocie jest srebro. Ale idźmy dalej. To, co tutaj widzicie, przywiozłem sobie ze złomowiska. Zawsze odkupuję te elektryczne graty, bo w nich na dziewięćdziesiąt dziewięć procent są właśnie srebrne styki. Ale dla pewności zawsze to sprawdzam. Tu, gdzie styki są na wierzchu, mogę to sprawdzić od razu. Te drugie trzeba rozłożyć, żeby się do styków dostać. Stare styczniki i przełączniki, tym bardziej przywiezione ze złomu, potrafią być mocno zabrudzone. Dlatego warto jest sobie sam styk przepiłować lub zadrapać chociażby, żeby dostać się do tej błyszczącej warstwy i wtedy delikatnie potraktować to cieczą probierczą. I od razu widać, jak się ładnie zmienia kolor. W momencie, kiedy byśmy położyli ciecz probierczą na brudną stronę, nie, nie dostrzeżemy tego efektu. Dlatego zawsze warto jest sobie delikatnie przepiłować, żeby pozbyć się warstwy brudu i wtedy mamy większą pewność, Albo nawet całkowitą pewność, że ten groszek jest srebrny. No dobra, to teraz pozostało mi tylko wydobyć wszystkie styki z obudów i przejść do kolejnego etapu. Bardzo szybko udało mi się wydobyć styki z tych urządzeń. Przy okazji wpadło coś jeszcze. No i co mamy? Mamy styki na blaszkach stalowych, na blaszkach z mosiądzu pobielanego i mosiądzu żółtego. A teraz pozostało tylko oddzielić srebro właśnie od tych blaszek. A tu jeden ze styków w większym przybliżeniu, żeby dokładnie zobaczyć, z czego się składa. Moje nazewnictwo nie będzie do końca fachowe, no ale ja to po prostu tak nazywam, żeby rozróżnić te struktury. I tutaj mamy blaszkę styku, w tym wypadku z mosiądzu pobielanego. W tą blaszkę wprasowany jest grzybek miedziany i dopiero na ten grzybek miedziany nalutowany jest cienki płatek srebra. Także nie cały ten grzybek jest srebrny, a tylko jego wierzchnia część. W starszych konstrukcjach cały ten grzybek był srebrny i można było go po prostu wybić. Były wtedy bogatsze styki. No ale teraz w tych nowszych konstrukcjach nalutowany jest tylko cienki płatek srebra. No i w następnym etapie trzeba po prostu ten płatek za pomocą palnika odlutować. Ja do odpalania tych mniejszych styków używam zwykłego palnika z kartuszem butanowym, a jeżeli zdarzają mi się większe styki, to mam do tego większy palnik z kartuszem już na propan-butan. Ten ma wyższą temperaturę płomienia, no i lepiej sobie radzi z większymi, masywniejszymi stykami. Dobra, ja sobie tutaj kilka odpalę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Układam sobie wszystkie styki od razu na cegle szamotowej, żeby grzały się jeden od drugiego. No i po prostu kieruję płomień na styk. Chwila oczekiwania i odrywam płatek srebrny i odkładam do oddzielnej kuwety. Zresztą już nieraz u mnie na kanale mogliście widzieć odpalanie styków srebrnych. O, i taki płatek odchodzi. Reszta zostaje, to też jest surowiec. Bardzo szybko to idzie. Wystarczy chwilkę podtrzymać płomień, żeby styk się dobrze nagrzał. O, i płateczki odchodzą. I tak po kolei wszystkie. Trzeba uważać tylko przy tych mniejszych, żeby nie przegrzać, bo jeśli jest cienki płatek srebra, no to potrafi się stopić. Takie rzeczy też najlepiej robić na świeżym powietrzu, na otwartej, w otwartej przestrzeni. Ja tu w warsztacie mam dobrą wentylację, dobry przepływ powietrza, więc na spokojnie te kilka styków mogę odpalić. Zobaczcie, jak to się e, szybko odbywa. Jeden od drugiego się nagrzewa, to znaczy od płomienia.
I naprawdę chwila, moment i te srebrne płatki odchodzą. Tu już w tym kartuszu mam końcówkę gazu, więc i ten płomień jest taki troszkę słabszy, ale chcę wykorzystać ten gaz do końca. Ale jak widać daje radę. No i tak to się odbywa. Ok, ja sobie je wszystkie odpalę i przechodzimy dalej. Udało się wszystkie styki odpalić. Przy okazji zostało trochę mosiądzu żółtego, pobielanego, miedzi. No i jestem ciekawy, ile dzisiaj tych srebrnych płatków wpadło. Dlatego zaraz je zważę. Wagę mam gotową. Wytaruję. Ok. I stawiam na wagę dzisiejszy urobek. No ponad dziesięć gramów, także wynik bardzo dobry. Zaraz to wszystko trafia do mojego pojemnika zbiorczego i zabieramy się za segregację bardzo prostym i szybkim sposobem. Na początku powiedziałem Wam, że zawartość srebra w stykach waha się od czterdziestu do dziewięćdziesięciu procent, ale my tu w warunkach warsztatowych nie jesteśmy w stanie stwierdzić dokładnie, ile jest srebra w poszczególnym styku. Dlatego zwykło się dzielić je na dwie główne kategorie: magnetyczne i niemagnetyczne. Czyli do sprawdzenia jakości naszego srebra wystarczy zwykły magnes, bo styki magnetyczne, te, które są przyciągane przez magnes, mają mniejszą zawartość srebra i są tańsze, a niemagnetyczne nie są przyciągane, mają większą zawartość srebra i są droższe. Dlatego ja przechodzę teraz do testowania swojego srebra. No to zobaczmy, jak podzieli się ten mój dotychczasowy urobek. To, co się przykleiło, przesypuję do drugiej kuwetki. Nie jest tego dużo, więc powinno pójść szybko. Fajniej by było, jakby kuwety były plastikowe, bo też magnes do nich się czepia, ale sobie poradzę. No, jednak tych magnetycznych troszkę jest. Dlatego warto, warto to sprawdzać po odpaleniu jakiejś części, żeby mieć pewność, że nasze srebro jest lepszej jakości. Oczywiście to magnetyczne też można sprzedać, tak jak mówiłem, troszkę taniej. Dobra, jeszcze troszkę zostało. No i tak jak patrzę, zdecydowana większość tych moich płatków jest jednak niemagnetyczna, więc droższa. Ok, chyba wszystko. Jeszcze raz. O, jeden uciekł.
No i zostało jeszcze kilka. Także zobaczcie. Ok, wszystko. O, jeszcze jeden. Dobra. No i tak to się właśnie prezentuje. Zdecydowana większość jest niemagnetyczna, a tutaj część przyciągana przez magnes. No i na koniec nasuwa się pytanie, gdzie sprzedać takie srebro? Ano możliwości jest kilka. Są firmy, które skupują złom srebra, można też wystawić na aukcję na którymś z portali, można też poszukać kupca na facebookowych grupach, a można też przytrzymać i przetopić na sztabkę. Ja kupca na swoje już mam.